Cześć! Witajcie na kanale Ragnar.pl. Jakiś czas temu wrzuciłem Wam film z Hamiltonem Khaki King w roli głównej. Na filmie mogliście zobaczyć, że jego koperta nosi sporo śladów użytkowania. Szczególnie widoczne ślady nosiła polerowana luneta i boki koperty, co na filmie było mocno widoczne. Postanowiłem, że ten model, który był moim gralem, zasługuje na spa. Nie wiedziałem tylko, gdzie takie spa wykonać. Wtedy przypomniał mi się wywiad na kanale Kuku Space. Odcinek nosił tytuł Czy można cofnąć czas? A jego bohaterem był Dawid Marędziak. Dawid zawodowo zajmuje się renowacją zegarków, więc postanowiłem zwrócić się właśnie do niego. Skontaktowaliśmy się, ustaliliśmy cenę i zakres prac, po czym wysłałem zegarek do Dawida. Po niedługim czasie Hamilton wrócił do mnie i czeka na rozpakowanie. Jesteście ciekawi efektów? Ja również, więc zabierzmy się za otwieranie. I proszę, oto dzieło Dawida. Zobaczcie, jak pięknie wypolerowana jest luneta. Na oryginalnym filmie możecie zobaczyć, ile rys i wgniotek było na lunecie przed renowacją. Do tego boki koperty. Zobaczcie, uszy. Wszystko wygląda jak w nowym, nowiutkim zegarku.
Powiem Wam szczerze, że jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem roboty Dawida. Wrzucę Wam jeszcze fotki makro i przebitki, żebyście mogli zobaczyć, jak ten zegarek po renowacji się prezentuje. Dla mnie bajka. Przepięknie błyszczy luneta. Zegarek prezentuje się jak odpakowany z oryginalnego pudełka. Naprawdę robi robotę. Wrzućmy go na pasek i przymierzmy.
A little longer than a few minutes later.
Tak nam się prezentuje na oryginalnym paseczku Hamilton Khaki King. Odzyskał swój dawny blask, za co jestem Dawidowi serdecznie wdzięczny. I co? Leci na łapę.
A few moments later.
Proszę. Mój nadgarstek to 17,5 cm, a ta luneta po prostu jak lustro. Coś pięknego. Moi drodzy, jak podobają Wam się efekty? Mi podobają się bardzo. Jak widzicie, Dawid wykonał kawał świetnej roboty. Zegarek wygląda jak nowy. Dostał drugie życie. Jeżeli jesteście zainteresowani pracami Dawida, to zapraszam Was na stronę na Facebooku Renew Watches, gdzie znajdziecie kontakt do Dawida oraz zdjęcia już wykonanych przez niego prac. Link do strony wklejam Wam w opis tego filmu. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, kliknąć w dzwoneczek, dodać łapki w górę. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Piszcie, co uważacie o tym zegarku i co uważacie o pracy wykonanej przez Dawida. Tymczasem dziękuję Wam za dzisiaj. Do następnego odcinka. Cześć!